Cześć kochani, przyjechaliśmy do Winnetka.
Woo!
Jestem z moją sąsiadką Moniką i będziemy wam pokazywać Winnetkę.
Cześć!
Winnetka jest jedną z najbardziej bogatych dzielnic w całych Stanach. Zdecydowanie jedna z top 3 zawsze najbogatszych w rankingach w Illinois. Z czym ci się kojarzy Winnetka? Mi się kojarzy z bogatymi ludźmi.
Z bogatymi ludźmi i oczywiście takie wielkie domy i też jest tu fajna plaża blisko.
Tak, tu mają dobre plaże przy jeziorze Michigan, mają przepiękne domy przy jeziorze Michigan. Spróbujemy wam to wszystko pokazać i na tym przedmieściu jest coś dla was bardzo też ciekawego, czyli dom z Kevin sam w domu, czy I think that's how you say it.
Kevin's?
Home Alone.
Home Alone, yeah.
Więc zakładam wrotki, rolki i zaczynamy. Okej, powiem wam, czemu zdecydowałam, że chcę nagrać ten film dla was. Ponieważ, a there it is, widzieliśmy w ogóle ice cream truck, czegoś, co nie widziałam od kiedy byłam dzieciakiem. Czy jeżdżą w ogóle po Norwich?
Nie, bo ponieważ my mamy lodziarnię, to tak nie jeżdżą koło nas.
Aha, to prawda, mamy tą lodziarnię u nas. Ale tak wyglądały ice cream trucks, kiedy byliśmy dzieciakami. To zawsze był mój ulubiony, jak byłam dzieciakiem.
O, to jest klasyka.
Tak, to jest 200 kalorii. U, czekoladowy ma mniej, smaczniejszy. Jedziemy dalej. Przerwa na lody się skończyła. Słyszycie tą muzyczkę? Mam taki mikrofon, że możecie nie słyszeć, ale to jest ice cream truck music.
Pop goes the weasel.
W ogóle 11 dolarów za dwa lody. To są chyba Winnetka prices. 40 zł.
Wow.
Widocznie podbili pod clientele. Inflacja albo Winnetka, albo to i to. Ok, przejeżdżamy przez takie centrum tego przedmieścia, gdzie są budynki bardziej takie biznesowe, retail, ubezpieczenia, banki, takie tam restauracje, sklepy, parkingi. W sumie tylko widzę banki i sklepy. I właśnie te takie przedmieścia, które są dalsze, często mają właśnie takie centrum.
Taki centrum.
I one są bardzo podobne. Downers Grove, Arlington Heights, Wilmette, te centrum, one wyglądają tak.
Tak.
Zawsze jest jakiś taki budynek, który ma ten clock tower.
I zawsze jest taka kostka ładna, dużo tych parkingów.
Tak. Zawsze te budynki mają po dwa lub trzy poziomy. Nigdy więcej niż tam cztery. Cztery nawet nie pamiętam, żeby było. Więc mają pociąg, który w sumie wjeżdża
Tym pociągiem można dojechać do centrum miasta.
do centrum Chicago, gdzie prawdopodobnie bardzo dużo osób tutaj pracuje, bo jest to osoby, którzy tutaj mieszkają, mają takie prace, które zarabiają im hajs. One są często w centrum Chicago. Bardzo dużo osób, którzy pracują w centrum, mieszkają w tych dalszych, bogatych przedmieściach, jak już mają rodzinę. America, America to jest w ogóle apteka i ma takie.
Czy w Polsce są takie sklepy, gdzie też się kupuje takie polskie rzeczy do yardy?
Nie wiem. <laughs> W sumie chyba nie. Chyba nie ma do.
To takie bardzo amerykańskie.
Tak, w sumie dobre pytanie, czy są takie polskie ozdoby na podwórka? <laughs> Dlaczego akurat Winnetka wybrałam jako przedmieście do nagrania i dlaczego ponownie nagrywam przedmieście? Ponieważ prawda jest taka, że Norwich, przedmieście, które poprzednio nagrałam, przedmieście, w którym się wychowałam, jest przedmiastem, które wygląda bardzo podobnie do po prostu okolic Chicago w tamtych, bo to jest otoczone Chicago i ono wygląda trochę jak po prostu dalsze części Chicago poza centrum. A przedmieścia, które są dalsze już poza Chicago, wyglądają inaczej. Znaczy one się różnią, wszystkie te przedmieścia trochę od siebie i ta po prostu pokazuje taką totalnie inaczej wyglądającą przedmieść, gdzie jest więcej miejsca przy każdym domu, każdy domek się trochę różni od siebie nawzajem. No i na dodatek, jak mówiłam wcześniej, jest to jedna z najbogatszych dzielnic w całych Stanach, więc można zobaczyć po prostu różnicę w tym też finansowej części. W ogóle ja tak strasznie lubię jeździć przez to przedmieście, bo te domy są takie urocze.
Ja lubię, że każdy dom to inaczej wygląda, ponieważ w Norwich są takie podobne domy i to można zobaczyć w tym innym video.
No, tu jest, u nas była taka deweloperka w 50, które postawili jeden i ten sam dom, a tu jest, rzeczywiście te domy powstały osobno od siebie i są piękne.
I też mają takie duże podwórka, ciekawą architekturę, to warto jest popatrzeć.
Warto mieć też pieniądze. Żebyście wiedzieli, jest dzisiaj mega gorąco. Jest chyba z 28, ale odczuwalne 31. It's like Fahrenheit, like 80,
80 tak Fahrenheit.
86 czy 88 czy coś. I jest bardzo wilgotnie, więc poświęcamy się dla Was. Ale żeby dać do zailustrowania różnicę między zarobkami, tak, naszym przedmieściem a tym przedmieściem, to tutaj średni zarobek jednego domostwa to jest 207 tysięcy do 208 tysięcy dolarów.
Tam, gdzie my mieszkamy.
To są dane chyba z 2015 czy 2010 roku, a w Norwich to jest ile?
47 do 48 tysięcy.
A średni dochód jednej rodziny to tutaj jest 250 tysięcy, też dane z tamtych roków, lat, a w Norwich,
58 tysięcy.
czyli tu jest tak z 5 razy bogaciej. <laughs> Idziemy szukać dla Was najbardziej takie szałowe tutaj domy, bo są tutaj takie totalne mansions. Ponieważ Winnetka też jest na wybrzeżu jeziora Michigan, to też te posiadłości są dosyć wyjątkowe i mega fajne. Jeśli nie wiecie, to jezioro Michigan jest jeden z pięciu Great Lakes, czyli naszych wielkich jezior, i żeby mieć posiadłość na tym jeziorze, no to to jest chyba jakieś marzenie osób w tych okolicach. Would you like to have a house on the Great Lakes?
Oh yeah, bardzo bym chciała. Ale to są takie milion dolarowe domy.
Okay.
To trzeba gdzieś pracować jako adwokat, doktor albo finansje.
O, na przykład tutaj. Zobaczcie, jak wygląda Z zewnątrz tej posiadłości. Jakaś taka brama ogromna, taki w ogóle landscaping jak w... No, I mean, who landscapes their house like this? Not normal people.
Yeah, no.
Jezu, ta posiadłość się po prostu ciągnie i ciągnie. To jest dalej like one person's home. I tu jest koniec. Widać przez okna w ogóle Lake Michigan. Idziemy teraz uliczką, która jest ostatnią uliczką przed wybrzeżem jeziora, więc te domy po naszej lewej są domy, które mają prywatny dostęp do jeziora, więc są to te najbardziej bogate, najdroższe domy w tej dzielnicy. Jaka myślisz, że jest średnia cena domów tutaj?
Ja myślę chyba 1,5 milion.
Wydaje mi się, że może tak być teraz, chociaż jak sprawdzałam te dane, to było około miliona za średnie, ale to było z 2015 czy też 2010 roku. Tam jest jezioro, ale nie ma dostępu do niego dla normalnych <laughs> ludzi w Winnetka, znaczy w tych okolicach, bo to są prywatne te. Więc są tu też plaże płatne na jeziorze.
I jak jesteś rezydentem tego miasta albo tej okolicy, to wtedy taniej płacisz, ale jak przyjeżdżasz z innej okolicy, to cię więcej charge'ują.
Idziemy zobaczyć ich high school. Byłaś kiedyś w New Trier?
Nie, ja nigdy.
Więc ja biegałam w liceum i mieliśmy czasami wydarzenia z competitions przy New Trier i New Trier był dla mnie zawsze takim marzeniem, like wow, ale świetnie ta szkoła wygląda. W ogóle ta szkoła jest podzielona na dwa kampusy. Jest jeden kampus dla pierwszej klasy liceum i później druga, czwarta jest na drugim kampusie. I ten drugi kampus jest tutaj w Winnetce, do którego podjedziemy, a pierwszy kampus jest w innym przedmieściu w okolicach, bo kilka tych przedmieść they share a high school.
Jako razem płacą podatki i idą do tej samej high school.
Chodzą szkoły, tak. Tak jak u nas dwa przedmieścia idą na jeden high school, ale mieliśmy osobne podstawówki.
A czy wiesz, ile jest uczniów w tym high school?
Jest dużo, kilka tysięcy. Jeśli się nie mylę, to jest chyba między obydwoma kampusami, jeśli się nie mylę, 5000, ale sprawdzę to i napiszę tu, jeśli się mylę. W ogóle robiąc research o Winnetka, sprawdziłam high school. Tam weszłam na ich stronę i posprawdzałam, co mają do zaoferowania. I mają tyle klubów. Mają książeczkę 26 stron różnych klubów. Na każdej stronie było tak 5 do 10, bo też były zdjęcia.
To super dla uczniów i tutaj w Ameryce to zawsze jest taki competition, żeby dostać się na najlepsze studia. To właśnie jak twoja szkoła oferuje takie kluby, to masz taką advantage.
Dokładnie. I jak robiłam filmik o moim high school, bardzo dużo osób komentowało, że to jest bogata high school. Ono nie jest bogata high school.
Nie jest.
To, gdzie teraz jedziemy, jest bogata high school. W porównaniu nasz high school wygląda jak... Znaczy, dla nich jesteśmy na pewno biedakami.
Na pewno.
No. Zapisałam kilka tych klubów, które mają w swojej szkole, żeby zailustrować po prostu, jak ogromny wybór mają. U nas w naszym liceum było może z 20 do 30 klubów. Co sądzisz?
Chyba nawet nie, bo niektóre kluby to nawet nie były aktywne.
No, więc okej, dla przykładu, mają na przykład trzy kluby polityczne, republikani, demokraci i bezpartyzancki klub. Mają 17 międzynarodowych klubów, czyli tam Korean Club, Japanese Club, Southeast Asian Club i tak dalej. Mają Breakfast Club. <laughs> Breakfast Club, oni dosłownie robią śniadanie. Zbierają się co ileś tam dni, żeby po prostu gotować śniadanie.
A tutaj w Ameryce śniadanie, to bym powiedziała, to jest takie bardzo ważne i ludzie bardzo lubią takie porządne śniadania gotować.
Tak, bardzo syte są. I też w ogóle, znaczy też jest w Stanach duża kultura brunch, czyli śniadanie lunch, który jest po prostu taką dużą posiadówką.
Tak.
Posiadówka, nie wiem, czy to jest poprawne słowo tutaj, że jest to długi event, nie że jesz i kończysz. Siedzisz kilka godzin i pijesz mimosy i
I to przeważnie na weekend się tak jedzie. Z koleżankami się zbieramy razem na brunch.
Dokładnie. Więc mają Breakfast Club. Następny mają Pep Club. Zapisałam to, ponieważ to jest coś, co kilka razy próbowałam wytłumaczyć w filmach o kulturze amerykańskiej i to jest ważne do liceum. Pep Club. Przetłumaczyłam ich jakby opis w Google, ponieważ jest to trudne do wytłumaczenia. Pep Club zajmuje się podnoszeniem i promowaniem ducha szkoły. Jej podstawową misją jest angażowanie się w działania, które napełniają uczniów i pracowników dumą szkoły i celebrują jej osiągnięcia. To jest tak bardzo amerykańskie. Jakby ja nie mogę wytłumaczyć często ludziom, o co chodzi w tym, że we have pep rallies i it's so important for us to have pep.
Tak, i właśnie to jest bardzo popularne tutaj w Ameryce nosić bluzki z logo szkoły, imieniem szkoły.
Cały czas jak przejeżdżamy obok domów, to są napisy New Trier High School, New Trier Kid lives here. Jakby są mega dumni z tego. Część uroku tego przedmieścia jest to, że nie ma ogrodzenia z przodu. Tak jak w większości domach w Stanach nie ma ogrodzenia z przodu, więc bardzo ładnie to wygląda. Widać te różne domy. W Polsce jest zawsze ogrodzenie i nie wiadomo, czy za tym stoi taki przepiękny dom, czy nie, jeśli się nie po prostu creepersko podgląda w podwórko. Dalej z tymi klubami. Cancer Awareness Club, Gender Sexuality Alliance Club, czyli klub, który promuje równość dla osób LGBT. Klub szycia na drutach, czy robienia na drutach. Klub archery, czyli klub łucznictwa. Po prostu jeśli istnieje jakaś tam rzecz, którą można robić, czy można, no to istnieje ten klub. Oczywiście te typowe kluby, na przykład klub do debaty, robotics i tak dalej, oczywiście, że są, ale no, po prostu strasznie mają wielki wybór, mają wielki wybór sportów. Jest to ogromna szkoła, jest strasznie dużo pieniędzy pompowane w tą szkołę. A ona jest często w rankingach jedna z najlepszych w stanie i uczniowie się dostają na Ivy League Schools, czyli te najlepsze Harvardy, Stanfordy i tak dalej. Znaczy nie wszyscy, ale w dużo większych procentach niż u nas w szkole, gdzie czasami się zdarza 1, 2 czy 4 ucznie.
Ale tutaj też uczniowie mają łatwiej, ponieważ pochodzą z rodzin, gdzie już rodzice ukończyli wyższą edukację, to trochę jest inaczej, jak się jest z pierwszej generacji.
Tak jak my.
Tak.
No i też rodzice mają czas dla dzieci, bo pracują takie prace, gdzie mogą być nawet w domu. Uczniowie są zapisane na sporty, muzyki, różne takie kształtujące rzeczy.
Dużo więcej pieniędzy pompują w nich ich rodzice, mają lepszych nawet nauczycieli po szkole, jakby wszystko mają po prostu lepiej wyłożone.
Lepiej wszystko.
No i jakby wiedzą, co mają robić, żeby zdobywać coś w życiu, gdzie większość osób na naszym przedmieściu, my byliśmy pierwszym pokoleniem, które szło na studia. Inna po prostu perspektywa i inne możliwości. Przejeżdżamy przez mały park tutaj na tym przedmieściu i jak sprawdzałam informacje, to w ogóle oni mają tak cały system parków. <laughs> My mamy jeden, oni mają cały jakby kilka tych parków z placami zabaw, mają parki z basenami, z plażami, mają cały, cały wielki system i w ogóle Winnetka Park System, nie wiem, czy wiesz, Monika, jest drugim najstarszym systemem parks w Illinois.
O, tak? Nawet nie wiedziałam.
No w ogóle Winnetka różni się od takiego naszego przedmieścia tym, że ona ma historię. Tutaj się ludzie przeprowadzili, budowali te domy, jak inni się przeprowadzili. Gdzie nasza, jak mówiłam, powstała jako taka inwestycja i później ludzie po prostu kupowali domy.
Tu też dużo aktorów mieszka, polityków, sport playerzy, no dużo takich bardzo słynnych osób.
Powiedziałabym, że ten PEP i te tematy PEP, które poruszyłam wcześniej, to jest uczenie takiej dumy z przynależności do jakiejś grupy. Już się zaczął rok szkolny i już drużyna futbol ćwiczy.
W amerykańskich szkołach futbol to tak jak jest najważniejszy sport i to właśnie gdzie te pep clubs tak chcą, żeby najbardziej przyciągać ludzi do tych gier.
Ale u nas nie był on tak mega popularny.
Nie tak za bardzo, bo nasza drużyna nie była dobra, ale chyba w tej szkole...
Nie. Ale też wydaje mi się, że jest to też spowodowane tym, że nie mamy bardzo dużo rodzin z rodzicami amerykańskimi, którzy się tym jarają.
Tak, to chyba to też.
Po tej stronie boiska soccer, po tej stronie ciąg dalszy szkoły. Jest to taki, nie wiem, tak z 400 metrów na 400 metrów na 400 metrów budynek może? Ale jest mniej zjawiskowa, niż pamiętałam ją. Ale uwierzcie mi, że program w środku <laughs> jest, można pozazdrościć. Monika mówiła, że pimping the yard out in American stuff. <laughs> Bardzo amerykańskie. Trochę takich bardzo basicowych informacji o tym przedmieściu. W Winnetka mieszka, to są dane chyba z 2010 Roku z spisu ludności 12 316 osób. Ma powierzchnię 10 km kwadratowych. Racial profile, czyli ludność według ras, co jest coś, co zawsze można znaleźć w Stanach. Uświadomiłam sobie ostatnio, że w Polsce nie robi się zawsze spisu białych i czarnych i tak dalej ludzi i to jest takie dosyć amerykańskie. Więc mieszka tu 94,8% populacji to biali. Następna największa grupa to Azjaci, 3,3%. I mają 4102 domostw.
I oczywiście ładne samochody.
Tak, jak przyjechaliśmy obok liceum, to widzieliśmy, jak jakieś dziewczyny pod 16 lat jechali pomarańczowym, pięknym Mustangiem. Ja jeszcze do tej pory w moim życiu nie miałam auta, ale to jest osobistego wyboru. Też bez sensu, gdybym miała auto, <laughs> mieszkając w Tokio.
O, tu jest chyba drugi park.
Tu jest szkoła podstawowa chyba, która też, sprawdzałam to w researchu, też często zdobywa Blue Ribbon School, czyli szkoła taka, która jest uznana według naszego government za jedna z takim wysokim poziomem uczenia.
O, szkoła. Takie testy biorą co roku dzieci. To ja nie wiem, czy dalej są te same, co my brałyśmy, te ISAT.
No nie wiem, pamiętam ISAT.
Takie standardized tests.
No i według tego się chyba ustala te rankingi. A, chciałam coś powiedzieć, bo wydaje mi się, że będą takie komentarze w stylu, no ale w San Francisco są dużo droższe domy, dużo bogatsi ludzie są, ale też są dużo biedniejsi i to tak ma wpływ na te statystyki. Tutaj jest dosyć jednolita, bogata dzielnica. Nie ma tutaj za wiele osób below the poverty line, gdzie w większych miastach są.
Ponieważ tak, i tutaj też są takie wysokie podatki, to jak się nie ma pieniędzy, to nie stać, żeby mieszkać w takiej dzielnicy.
W ogóle system podatkowy to jest, jak on wpływa na dzielnicy i możliwości, jest bardzo ciekawy w Stanach i też bardzo mocno też krytykowane, bo to trochę cię ustawia na życie albo ogranicza twoje możliwości. Można się wychować w Winnetka i mieć mniej więcej gwarantowane dobre życie, bo pójdziesz siłą rzeczy do dobrej szkoły, a wychowasz się 10 km dalej czy 5 km dalej w biednej dzielnicy i twoje możliwości są po prostu całkowicie inne. Mówiłam to chyba w filmie o moim przedmieściu. O, blokujemy Rodę. Masz ograniczone możliwości wychowując się w innym przedmieściu w porównaniu do takiego.
Okej, teraz chodzimy na dół na plażę i zobaczymy, jak to jezioro wygląda. Wow.
Te piłki to właśnie są dla piesków, ponieważ to jest plaża typowo dla psów. I widać, że tu są te torebki, żeby pozbierać po psie.
Mają, żeby umyć im nóżki, łapki, no.
Łapki.
Dobrze przemyślane. Przedstawiłam cię poprawnie. Poza byciem moją sąsiadką, jesteś też drugim miejscu, przedstaw to, bo nie wiem dokładnie, jak to powiedzieć.
No właśnie, ja brałam udział w konkursie Królowej Parady 3 maja tutaj w Chicago i ja zostałam wybrana jako pierwsza dama dworu oraz Miss Photo. To bardzo jest ciekawe wydarzenie tutaj w Chicago i polonijna młodzież tutaj bardzo uwielbia się angażować w różne sprawy polonijne.
W ogóle parada trzeciomajowa zawsze było wielkim wydarzeniem. Co roku, jak ten maj się już zbliżał, to wyciągaliśmy nasze stroje krakowskie. Wiadomo było, na którym rydwanie będziemy. My byliśmy w grupie tańca ludowego, jak byliśmy bardzo młodzi, więc zawsze byliśmy na tamtej rydwanie. Później byłam w grupie Serduszka, chórze, mieliśmy też swój rydwan, a poza tym, jak nie byłam w jakiejś tam grupie, to chodziłam z moją polską szkołą i wtedy nie byłam na rydwanie. Chociaż szkoła chyba miała rydwan, ale było za dużo uczniów, żeby wszyscy byli na rydwanie. Zawsze był to wielki event i pamiętam te różne parady. Zawsze było takie mega exciting, że jedziemy na paradę, nie ma dzisiaj polskiej szkoły, jedziemy na paradę. <laughs> I jedziemy do ostatniego i potencjalnie najważniejszego przystanku tego filmu, czyli Home Alone Home.
On jest często na sprzedaż.
Tak, bo też bym chyba nie chciała tam mieszkać. <laughs> Cały czas przyjeżdżają ludzie i robią zdjęcia. Zapomniałam o tym, że ktoś mógłby przyjechać tu autem i was roztegować, znaczy kamerę. Bardzo popularne nazwy ulic to są różne drzewa.
Właśnie dużo tych domów w tej dzielnicy i też kościoły to są designowane przez bardzo słynnych architektów, dlatego tak pięknie wyglądają.
No.
Ooh, it's a nice grill.
Someone's barbecuing. Oh, I see it.
Woo!
Poznajecie?
Dom Kevina!
Sąsiad Kevina. Kevin.
Może Kevin w domu jest, może sam jest.
Oh no.
Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Jeśli macie jakieś inne tematy, które chcielibyście, żebym poruszyła, póki jestem w Stanach, a będę w Stanach jeszcze przez jakiś czas, to dawajcie znać w komentarzach. Podziękujcie Monice w komentarzach. Zapraszam Was do sprawdzenia jej Instagram i do zobaczenia w następnym filmie. Mamy jeden problem. Nie zapisaliśmy na mapie, gdzie zaparkowaliśmy, więc teraz szukamy auta. Ej, ten park wygląda zajebiście. Chętnie bym się tutaj <laughs> pobawiła. Monika bardzo dobrze, ma bardzo dobre wyczucie kierunku i odnalazła nam auto. Jakby totalnie nie wiem jak, ale kilka razy jakby wiedziała, w który kierunek po prostu są rzeczy. Nie mam żadnego wyczucia takiego, okazuje się. Więc brawo, Monika, dziękuję, że nas uratowałaś. That's all. Till next time, folks. All right. Chcieliśmy dograć jeszcze jedną naszą taką obserwację.
Widzimy, że bardzo dużo ludzi tutaj ma czas dla swoich dzieci i tak poświęcają czas, żeby jechać z dziećmi na rowerze, na spacerki, grać w gry razem.
Grać w catch, no. Jakby cały czas widzimy tu rodziców z dziećmi. No i tak jak mówiliśmy, to też rodzice, którzy spełniają swoje hobby. Jak się więcej zarabia, to jednak ma się więcej czasu na takie rzeczy.